Niezapominajki są to kwiatki z bajki i mogą być częścią bajkowych kompozycji na naszych balkonach i tarasach. Dziś przygotuję trzy donice z kwiatami w kolorach niezapominajek: różowym, białym i niebieskim. Zapraszam.
Niezapominajki, nazywane też niezabudkami, to rośliny uprawiane u nas najczęściej jako kwiaty dwuletnie. Istnieje spora liczba pięknych odmian, które możemy sadzić zarówno w ogrodach, jak również w pojemnikach. Szczególnie efektowne kompozycje tworzą niezapominajki z różnymi kwiatami wiosennymi. Nadają się również na kwiaty cięte.
Zacznijmy od niezapominajki białej. W jej towarzystwie posadzę też inne rośliny o białych kwiatach. Znajdzie się miejsce dla azalii, goździka, stokrotek i bratków.
Azalia indyjska, którą można wiosną kupić w sklepach ogrodniczych i kwiaciarniach, najlepiej czuje się w temperaturze dziesięciu do dwunastu stopni Celsjusza. W ciepłych domach często usychają i opadają jej kwiaty lub liście. Gdy minie już ryzyko przymrozków, możemy ją wystawić na balkon. Będzie nam za to bardzo wdzięczna. Goździki też świetnie się czują i doskonale prezentują się w doniczkach. W sklepach pojawia się coraz więcej odmian. To odmiana goździka pierzastego. Ma kompaktowy, zwarty pokrój. Do tego oczywiście niezapominajki, o których nie możemy zapomnieć. Są to rośliny odporne na szkodniki i większość chorób grzybowych, chociaż mogą się na nich pojawić mszyce. Ciekawostką jest to, że ta roślina ma w naszym kraju swoje święto. piętnastego maja obchodzimy Dzień Polskiej Niezapominajki. Całość kompozycji uzupełniamy jeszcze bratkami o dużych białych płatkach i wesołymi stokrotkami, które tak samo jak niezapominajki kojarzą nam się z dzieciństwem i nieskażoną przyrodą.
Biała kompozycja skończona, pora na różową. Żeby ten kolor niezapominajki się utrzymał, warto ją posadzić w podłożu o odczynie kwaśnym, który jest też odpowiedni dla azalii. Możemy użyć podłoża do iglaków lub do rododendronów.
W tej donicy znajdzie się więc kolejna azalia, jednak tym razem w kolorze różowym. Dołączą do niej stokrotki o pełnych kwiatach z końcówkami płatków w różowym odcieniu. Kwitną one przez całą wiosnę, będą więc zdobić nasz balkon czy taras do maja lub czerwca. Pamiętajmy o usuwaniu przekwitłych kwiatów, bo to pobudzi rośliny do zawiązywania kolejnych pąków. I pora na najważniejsze niezapominajki. Podobno, zdaniem artystów, są one wymarzonym motywem w malarstwie czy poezji. Niezabudka stała się też symbolem proekologicznych przedsięwzięć, a teraz jest częścią naszej różowej kompozycji.
Na koniec pozostały nam najbardziej znane i lubiane niebieskie niezapominajki. Obok nich posadzę niebieskie hiacynty i niebieskie bratki.
Hiacynty pięknie pachną. Warto więc doniczkę obsadzoną hiacyntami postawić tam, gdzie będziemy często otwierać okno lub drzwi balkonowe, żebyśmy mogli cieszyć się ich słodkim zapachem. Delikatne niebieskie niezapominajki wypełnią większą część skrzynki balkonowej. Niektórzy nazywają je także żabimi oczkami lub mysimi uszkami. Ich drobne kwiaty składają się z pięciu płatków. Nie są to wymagające rośliny. Będą rosły praktycznie w każdych warunkach, zarówno w miejscach słonecznych, jak i lekko zacienionych. Pamiętajmy oczywiście o regularnym podlewaniu. Kwiat niezapominajki symbolizuje pamięć i miłość. Po przekwitnięciu rośliny te często same się rozsiewają. Uzupełnieniem naszej kompozycji będą granatowe bratki. Są one doskonałym towarzystwem dla niezabudki.
Niezapominajki to niesamowite rośliny, chociaż w kompozycjach balkonowych lub tarasowych często o nich zapominamy. A szkoda. Może w tym roku, tak samo jak u mnie, również u Was znajdzie się dla nich trochę miejsca. A kolejny odcinek programu Balkony i Tarasy już za tydzień.